Apokalipsa dzień po dniu. Bóg nienawidzi błędów. Podobnie masz i tych, którzy trzymają się nauki Nikolaitów, czego nienawidzę. Pokutuj, a jeśli nie, przyjdę do ciebie szybko i będę walczył z nimi mieczem moich ust. Apokalipsa, rozdział 2, wiersze 15 do 16. Podczas gdy zbór w Efezie nienawidził czynów Nikolaitów, Apokalipsa 2,6, członkowie zboru w Pergamos trzymali się nauki Nikolaitów, czego nienawidzę. Wiersz 15. Jak Balaam, imię oznaczające tego, który pożera, sprowadził Izraelitów na manowce poprzez kompromis z Moabitami w bałwochwalczym kulcie i niemoralności seksualnej, tak Nikolaici doprowadzili wierzących w Pergamos do odrzucenia przykazań Bożych. Podstawowe zasady wiary Nikolaitów przenikają dziś do większości kościołów chrześcijańskich. Antynomianizm, czyli przeciw prawu, można znaleźć w tych kościołach, które twierdzą, że Chrystus usunął prawo Boże, 10 przykazań. Jest to jednak błędne rozumienie stwierdzenia, że nie jesteśmy poddani prawu, lecz łasce. Rzymian 6,14. Nikolaici wierzyli również, że to, co robimy z naszymi ciałami, nie ma znaczenia. Biblia naucza jednak, że grzeszne używanie naszych ciał ma wpływ na nasze zbawienie. Pismo Święte mówi, że chrześcijanie powinni być wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami. Jakuba 1,22. Apostoł Paweł wyjaśnia, że życie wiarą nie oznacza odrzucenia prawa. Czy więc przez wiarę obalamy prawo? Żadną miarą. Tylko prawo właściwie ustawiamy. Rzymian 3:31. Istnieje więc różnica między przestrzeganiem prawa dzięki mocy żyjącego w naszych sercach Chrystusa, a przestrzeganiem go jako zwykłego ćwiczenia i zadania, które musi być wypełnione, aby zasłużyć na zbawienie. Przed tym drugim przestrzegał nas Paweł. Dlatego z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony przed nim żaden człowiek, gdyż przez zakon jest poznanie grzechu. Rzymian 3:20. Jedynym sposobem na przezwyciężenie takich fałszywych nauk jest miecz moich ust, czyli zwalczanie błędu Słowem Bożym. Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ten ma swego sędziego. Słowo, które wygłosiłem, ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Jan 12:48. Bóg nienawidzi błędu, ponieważ prowadzi on do śmierci. Dlatego nie ma nic bardziej pomocnego w ratowaniu ludzi przed wieczną zgubą, niż nauczanie ich biblijnej prawdy, słów, które przynoszą życie.
Zaśpiewaj je ze mną. Wyśpiewuj mi je na nowo, cudowne słowa życia. Pozwól mi więcej zobaczyć ich piękno, cudowne słowa życia. Do dalszego studiowania. Księga Izajasza, rozdział 11, wiersz 4. Ewangelia Mateusza, rozdział 7, wiersz 21 oraz 24 do 27. List do Rzymian, rozdział 6, wiersz 1.